Na pewno nie powiedziałbym, że jesteśmy bardzo mocno zawiedzeni, tak, ale na pewno jesteśmy bardzo niezadowoleni z tego, bo byliśmy bardzo blisko tego, żeby sytuację, jeśli chodzi o rozstrzygnięcia w lidze, wyjaśnić, tak? Czyli zabrakło nam kilku minut. Mecz bardzo wyrównany, mecz bardzo szczelny z obu stron, tak? To trzeba przyznać. Zarówno my bramkę na 1-0, jak i Mazur Karczew na 1-1 strzeliliśmy po stałym fragmencie. Z tej gry takich sytuacji może nie było, ten mecz się otworzył później. Mieliśmy sytuację na 2-1, mogliśmy zamknąć kontratakami. Mazur też miał swoje sytuacje. Na pewno cieszy to, że dalej wszystko jest w naszych rękach i głowach i tak jak wszyscy mamy jakieś problemy kadrowe, tak jak wszyscy jesteśmy już zmęczeni tym sezonem, ale ja wierzę w swój zespół, ja wierzę w to, że się dźwigniemy i pojedziemy do Mszczonowa, wygramy mecz i spokojnie utrzymamy się w lidze.
Klasycznie, gdyby pan był uprzejmy ocenić, przeanalizować krótko ten mecz, no i co ten punkt dla Karczewa dzisiaj oznacza?
Chyba tlen jeszcze tak naprawdę. Myślę, że dla dwóch zespołów w jakiś sposób tlen, bo jeszcze jest jedna kolejka, w piłce wszystko się może wydarzyć i dlatego my go cenimy. No, emocjonujący mecz, nie ukrywam. Zdecydowanie myślę, jedna i druga drużyna miała sytuację, żeby ten wynik podnieść albo go zmienić, żeby nie był 2-2, bo bardzo dobrą sytuację miała Błonianka na podniesienie rezultatu. Nasz bramkarz się zachował bardzo dobrze, wybronił to. Natomiast my mieliśmy jeszcze słupek, który też, to zasługa, myślę, bramkarza Błonianki, który po palcach ją lekko na słupek zniósł. No i tyle, no emocje do samego końca. Dla kibiców na pewno satysfakcjonujące, dla nas jeszcze kolejny tydzień emocjonalny, żeby się dobrze do meczu przygotować i zagrać do samego końca. Mnie cieszy, bo to jest trzeci mecz, który prowadzę, gdzie drużyna w doliczonym czasie na dobrą sprawę daje sobie punkt, bo mieliśmy taką sytuację z Mińskiem Mazowieckim na Hutniku i teraz na Błoniance, także to jest takie przyjemne, chociaż życie też nas nauczyło tego, że w doliczonym czasie na 30 sekund przed końcem być może straciliśmy bardzo ważne dwa punkty w Józefowie, ale nie patrzymy w historię, tylko będziemy się szykować do najbliższego meczu.
Witam, Krystian. Cieszy gol, trochę mniej cieszy wynik. Chciałbym Cię poprosić o krótkie podsumowanie tego spotkania Twoim okiem.
No, dwa razy prowadzimy w meczu. Tracimy dość kuriozalne bramki po paru przebitkach. No i tyle, no.
Powiedz mi, co mogło być lepsze w grze, żebyśmy mogli cieszyć się dzisiaj z trzech punktów.
Grę uważam za dobrą, ale powinniśmy być bardziej uważni przy dobitkach i przy drugich piłkach w polu karnym.
A jakie nastroje w szatni przed ostatnią kolejką, ponieważ wszystko jest jeszcze w naszych rękach co do utrzymania.
Koniec końców to nie jest zły wynik, dalej jest wszystko w naszych nogach. No i będziemy walczyć o wygraną z Mszczonowem.